Cześć kochani, witam się z Wami z mojej kuchni w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj zabieram się za świąteczne pichcenie. Usmażyłam już naleśniki, takie wiecie, w wersji low carb, czyli takiej niskowęglowodanowej, e, z przepisów em, keto, z profilu Tłuste Gary. Polecam, fajny profil. I właśnie zabrałam się za farsz. E, gotuję już kapustę, grzyby. Za chwilę będę smażyć cebulę z pieczarkami, bo wlecą w tym roku również potrawy w wersji niskowęglowodanowej. Nie chciałabym się czuć taka po tych świętach, wiecie, ociężała, ospała, a zazwyczaj po węglowodanach tak się czuję, więc po co? Dla mnie to ma być przyjemność, a w smaku, słuchajcie, to w ogóle nie traci. Także zaskoczę moją rodzinę, mam nadzieję, że w ogóle nie skojarzą tego, że to jest o coś innego, nie wiem, fu, nie próbuję, bo smakowo to naprawdę jest pyszne. Także będę robiła dwie wersje krokietów. Jedne to będą z kapustą i grzybami, a drugie to będą z pieczarkami, cebulą i mozzarellą. Pyszka będą. Wszystkie będą panierowane w serze grana padano, także będą miały chrupiącą skórkę. Naprawdę. Myślę, myślę, że tymi krokietami to przekonam moją rodzinę do takich zamienników niskowęglowodanowych. Wszystkim to na zdrowie wyjdzie. Potem mam zamiar zrobić e, piernik, bo pierniczków chyba robić nie będę. Gdzieś posiałam formy, nie wiem, te foremki takie do pierniczków, nie wiem w ogóle gdzie one są. Myślę, że są gdzieś jeszcze w jakimś kartonie, ale nie chce mi się w ogóle ich szukać. Także zrobię wielki piernik, e, przełożę go jakimś dżemorem e, bez cukru i będzie pysznie. Oraz wymyśliłam sobie, że będę robić dwa serniki. Sernik baskijski, taki pyszny, kremowy. Oczywiście też wszystko w wersji keto. I sernik z kruszonką i z makiem. Także no, w przyszły weekend będę stała przy garach, bo w poniedziałek jedziemy do Polski na Wigilię. Niestety nie dostaliśmy urlopu, także trzeba się cieszyć z tego, co mamy. Póki to się wszystko tam gotuje, zabieram Was do sypialni, w której zmieniłam delikatnie aranżację. Mówiłam, że dam Wam znać i będę update'ować, jeżeli coś się zmieni. Otóż zmieniło się, znalazłam więcej poszewek. Znalazłam poszewki z takim jelonkiem w kolorze czarnym, czarno-złotym i w kolorze srebrnym. No, srebrno-szarym. <laughs> Także te lądują w sypialni, srebrno-szare lądują w salonie i jest tak pełniej. W ogóle wiecie co? Jak rozpakowywałam te wszystkie mm, kartony i te wszystkie folie i worki, które przywieźliśmy ze sobą z Dublina, miałam takie, o wow, jeszcze to mam i jeszcze tamto mam. Normalnie jakbym wróciła z zakupów, super to jest i bardzo ekonomiczne. Natomiast e, no miałam taką małą niespodziankę. Nie pamiętałam dokładnie, co tam jest w tych kartonach. Wiecie, ja nie wyciągałam tych kartonów przez prawie O matko, półtora roku? Także, no wiecie, jak nie, nie widzicie tego na co dzień, to, to Wam umyka, ucieka i tak dalej. E, a propos jeszcze, powiem Wam super śmieszną anegdotę. Rozmawiałam ostatnio z siostrą e, i mówi do mnie, no, że tam gadała ze swoją koleżanką Ewą, pozdrawiam Cię serdecznie, Ewa, że ja mówię bardzo wolno na tych vlogach, że, mm, że jest, mam takie slow-mo. Otóż, wiecie dlaczego? Całe życie mi wszyscy mówili: Monika zwolnij, e, Monika nie mów tak szybko, bo Cię nie można zrozumieć. Także no wzięłam to głęboko do serca i stwierdziłam, że skoro będzie tutaj tyle nowych ludzi, e, nie znacie mnie jeszcze, nie wiecie, że ja tak szybko mówię, u nas ogólnie to jest rodzinne, no to nie chciałabym, żebyście tak stopowali. Co ona powiedziała? No to starałam się mówić wolno. Natomiast skoro jest taki odzew, feedback, to wracam do mojego normalnego mówienia, staram się mówić tak, jak mówię na co dzień, ale z tyłu głowy jeszcze tak mam, mów wolniej. Nawet mój mąż mówi, jak ja coś robię, to jest bąbel, gdzie ty się spieszysz? Więc no ja tak mam, całe życie w pośpiechu. E, no ale co zrobić? Mnie ciężko utrzymać jest w miejscu, e, nie tylko jeżeli chodzi o, nie wiem, czas wolny, ale też o życie, o mieszkanie. E, tak, wiecie, ja nie boję się zmian, ja bardzo lubię zmiany, ja lubię, jak coś się dzieje, ja lubię poznawać nowe rzeczy, nowe kraje, nowe kultury. I tak naprawdę, jeżeli ktoś by mi powiedział, e, nie wiem, Monika, wyjeżdżamy do Szwajcarii za miesiąc. Ja bym powiedziała, dobra, spoko, daj mi czas, żeby to szybko ogarnąć i strzała na rajadę. Natomiast mój mąż, on bardzo nie lubi zmian, także on jest taką moją kotwicą, on mnie tak stopuje, wycisza, mówi: bąbel, uspokój się, e, kochanie, gdzie ty się spieszysz, tak jest taką moją ostoją. Kochany on jest. E, dobra, w momencie, kiedy gotuje mi się kapusta i grzyby na moje krokiety, zmieniłam pościel. Zaraz Wam pokażę. Mam taką słodką w reniferki. Już tak świątecznie, ona jest taka ciepła, słodka i bardzo piękna. Pasuje mi do sypialni, pasuje mi do moich beży i bieli, także jest pięknie. W sypialni również się zrobiło świątecznie, przytulnie i bajkowo. Z Rudolfem i reniferami. Także tak. Dobra, ja wracam do gotowania. Farsz na tą wersję kapustek, żeby już mi się robi. Teraz robię farsz pieczarki, cebula i mozzarella, że sobie ją szybko poszatkuję w takim chopperze. Dobra, idę po olej. Kupiłam ostatnio olej z awokado w Biedrze. Na tym szybko zarumienię cebulkę. Cyk. E, i zabieram się za pieczarki.
Ja tutaj sobie pichcę, czekajcie, wyłączę nagrzewce, by nie było takiego huku. Pozostając w ogóle w temacie kulinarii na święta, pracując za granicą, oczywiście pracowałam z wieloma Polakami, e, którzy pochodzili z różnych regionów Polski. I tak jak na przykład w moim rodzinnym domu, e, na święta jemy barszcz z uszkami i te wszystkie inne potrawy typu śledzie, mm, kapustę z grzybami, krokiety, mm, różnego rodzaju ryby w zalewie, dorsz albo karp, albo łosoś. To spotkałam się z tym, że w niektórych domach jedzą zupę grzybową albo zupę rybną. E, także wiecie, nie poznaje się za granicą jedynie e, obyczai zagranicznych, na przykład krajów, w którym żyjemy, ale również polskich obyczai z różnych stron Polski, bo wiecie, ja jestem z lubuskiego, ktoś inny był z lubelskiego, z łódzkiego, em, ze Śląska. Tam są różne obyczaje i to, jest, to się tak fajnie miesza, że można poznać zarówno em, tradycje irlandzkie, tradycje niemieckie, jak i również tradycje polskie z innych regionów Polski, także to jest super. Kiedy ja tutaj gotuję e, i przyrządzam krokiety low carb na święta, moja mama w tym czasie lepi uszka i pierogi z kapustą i z grzybami, także równocześnie gotujemy. Wysłała mi filmik, więc zaraz Wam pokażę, jak wyglądają przygotowania do świąt w moim domu. Tak naprawdę na kilka kuchni, bo to nieprawda, że gdzie kucharek siąść, tam nie ma co jeść. Moja babcia coś przygotuje, mama coś przygotuje, ja coś przygotuję, tata coś przygotuje. Razem coś ugotujemy, jak przyjedziemy wszyscy do domu, także, także y, wielu będzie kucharzy tej kolacji. Ale to jest fajne, fajne, bo każdy ma swoje jakieś popisowe danie, każdy lubi coś robić. Ja na przykład się zadeklarowałam, że w tym roku zrobię sernik, w sumie dwa rodzaje sernika. E, pierniczki odpadają, więc zrobię piernik z cukinią. Pierwszy raz zobaczymy, jak będzie smakować. Krokiety. Przyjedziemy do domu w poniedziałek w nocy, więc od wtorku, od rana jestem w kuchni z rodzinką. Będziemy dalej szykować święta. Wracam do garów. Dobra, ja to wszystko przekładam i zostawiam do wystygnięcia.
Jest przed dwudziestą, więc zobaczymy, czy, czy się z tym wyrobię. Jak nie, to mam na to cały weekend. Także tu odstawiam pieczarki, muszę je jeszcze wymieszać z mozzarellą, ale nie mogę tego zrobić, kiedy one są ciepłe, bo mi się cała mozzarella rozpuści, a to nie o to chodzi. E, muszę to wymieszać, kiedy to będzie zimne, kiedy przestygnie. E, wymieszam z tartą mozzarellą i ona się rozpuści dopiero, kiedy będę panierowała em, krokiety i kiedy będę je smażyła na taki chrupki, złocisty kolor. Także to zostawiam do wystygnięcia, ale pewnie część się z Was zastanawia, dobra, przecież dzisiaj jest trzynastego grudnia, przecież to nie wytrzyma do świąt. Otóż wytrzyma, ponieważ ja to zapakuję w szklane pojemniki, wrzucę do zamrażarki, wyciągnę z zamrażarki i będę przewoziła w torbie termicznej również z zamrożonymi wkładami do Polski w bagażniku, także też nie będzie super tak ciepło. Myślę, że się powoli zaczną rozmrażać, jak je dowozę, dowiozę do Polski, a następnego dnia już będzie Wigilia i będę je panierować i smażyć na złocisty kolor w grana padano. Także spokojnie, spokojnie, to jest wszystko przemyślane. Jak wiecie, pracowałam w gastro, więc musicie mi wierzyć na słowo. Tak się da. Pewnie większość z Was tak robi. No, nie powiecie mi, że wszyscy wstają rano na hura dwudziestego czwartego i robią wszystkie dwanaście potraw, bo nie uwierzę. Myślę, że jeszcze będzie czekało mnie zrobienie paznokci, bo mam takie ładne French z gwiazdkami, ale mi paznokcie strasznie szybko rosną, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak nie, to ja po prostu uzupełnię, zrobię świeżego Frencha, dam świeże jakieś ozdoby albo i nie, bo ja tak lubię ostatnio klasycznie. Póki co jest troszkę świątecznie. Myślę, że następny weekend będzie znowu robienie paznokci. Dopiero co robiłam, ale wiecie co, muszę robić co dwa tygodnie. Mi paznokcie i włosy tak szybko rosną. Jakbym ścięła boba, to myślę, że do lata mam już takie dość długie, takie do połowy ramion na pewno będą. Ja teraz się zabiorę za krojenie kapusty. Muszę ją przecedzić, pokroić, wymieszać z grzybami i udusić, usmażyć delikatnie w tej wodzie z grzybów, żeby miała taki ładny kolor i taki super grzybowy posmak. Farsz na krokiety z pieczarkami już jest. Taka proporcja na oko. Dobra, zabieram się za zawijanie. Krokiety zrobione. Lecę odpoczywać. Obejrzę jakiś świąteczny film. To są te poduszki, o których Wam mówiłam wcześniej. Na dzisiaj kończę. Miałam pierwszą zmianę. siedem godzin w pracy, bo tyle godzin jest na całym niemieckim etacie. Zrobiłam trochę e, przedświątecznych smakołyków i idę oglądać jakiś film. Zrobię sobie gorącą herbatę z cynamonem, z imbirem i z pomarańczką. Taka będzie. Ja się z Wami żegnam. Widzimy się jutro. Pa!